Siema, witajcie w kolejnej pomnikomanii Fataality'ego. Dzisiejszym moim gościem jest nikt inny jak wspaniały, wielki, mocarny Kubson. Tak, kubson1992. Tak. No. Sobie obok Steve'a Buraczka. No, więc tak wygląda. Nie mam Faithful wgranego, bo mam ten nowy Minecraft i po prostu nie mam tych Faithful wgranego, więc może wyglądać tak zwykły, no tak zwykły skin. Default, nie? Teksturki. No, ale Kubson jest. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Twój, znaczy mój pomnik na twoją cześć. No, życzę ci dużo widzów. Tak jak każdemu życzę dużo widzów. No i nie miałem problemów. Może miałem problemy z tą zbroją. Już nie wiem, czy to nazwać zbroją, czy nie. No, wygląda to jak zbroja. Nie jest może ona tak bardziej odwzorowana i w ogóle, ale no, starałem się jak mogłem. Tak wygląda Kubson. No, mam nadzieję, że wam się spodoba. Tobie, Kubson, tak samo. Dzięki za oglądanie. Komentujcie. I tak dalej. Na razie i do zobaczenia w kolejnej pomnikomanii. No, w czymś innym. Nara.